Jest jakaś skrzynka. Rum. Tu się chłopaki ucieszą, tak? Nie chciałbym na takiej wyspie wylądować sam. Nawet z trzema butelkami rumu nie. Dobra, zapylamy. Jak ten mój okręt wygląda? Obejrzyjmy sobie. Jakieś naprawy dokonaliśmy i te zniknęły te zewnętrzne, widzę, uszkodzenia. Nie ma dziur. No to dobra decyzja. Za taki ten mały okręt, który się wcale praktycznie nie bronił, nie? Dobra. Pomińmy mieliznę. I go. Znaczy, zobaczcie, jak ten mój kwatermistrz, niech się nazywa jak chce, pierwszy oficer. Eee, zarządza załogą, co? No tak, kapitan się nie będzie pierdołami zajmował. On ma tylko wymyślić, jak tu tą załogę e, dobrze, no dobre łupy im zapewnić, nie? Bo jak im będzie źle, to uciekną. Znaczy nie wiem, czy w tej grze tak jest, <laughs> tak sobie fantazjuję, nie? Dobra, my jesteśmy dość blisko. Ale mielizny są tu jakieś i nie wiem, czy zaraz się w coś tu chrzani. To już ta wyspa. Mój cel. Dobra, hamujemy. Wow. Uderzymy. Widzicie, skoczyło lekkie uszkodzenie, ale chyba... Dobra. Jeżeli mogłem bliżej podpłynąć. Ale tu rozglądam się, jak głęboko jest. Nie wiem, nie widziałem. A jest jakiś punkt widokowy.
Czyżbyśmy mogli jakiś skarb albo coś takiego na tych wyspach znaleźć? Na dziką zwierzynę muszę... Aha, muszę polowanie. Ej, a czym ja mam polować? Z pistoletu? Iguanę. No dobra. Na czyż nie bosko? No stój, bo mi szkoda kul. A cwany kurde, co? Nie wiem, jaki zasięg mam tych pistoletów, bo to takie kupiłem. Lepsze niż na starcie miałem. No ale te sami widzieliście. Czapki nie zrywa, co? Dobra, oceloty. Co to są oceloty, kurde? Brzmi jak koty. Koty są niebezpieczne, co? Tam coś widzę. Matko, przecież nie będę polował pistoletu na... Na jakiś kurde... Rysie czy... O kurde. Widzicie to? Chyba tylko w łeb musiałbym go palnąć, a... No coś namierzanie mi nie działa. Nie no, nie wierzyłem w swoją umiejętność, no. Kość. Hm. U, u. Tych kotów jest tu zbyt dużo, nie uważacie? O, mam synchronizację. Też mi widokowy punkt, kawał kija. Dokładniej drzewa. Ale on mi chyba miał umożliwić odnalezienie w tym miejscu tych zwierząt, na które i tak przypadkiem się nadziałem. Za daleko. Fajnie wyszarzone pokazało. Jest jakaś skrzynka. Dobra, no. O. Pachnie przygodą, co?
No sama fabuła już mnie tak wciągnęła, że jak muszę przerwać, to odchodzę z niechęcią. No i cóż, spać trzeba. Nie no. Może są groźne w bezpośrednim starciu, ale pistolet załatwia sprawę. No i widzicie, mogę sobie zrobić ulepszenie, wytwarzanie. Nie no, tym mnie zaskoczyli. Skóra iguany, wytwarzanie. Może wreszcie... No tak. Dodatkowy pistolet. Dwa. Więc mogę sobie... A to? O. Tak, jeden pasek więcej życia pewnie, nie? Bomba. Bomba, ale Edward jest ma zestawy pistoletów. To mogę sobie tu już robić, tak? Aha, ubranka, co? No to może kiedy indziej. Ekwipunek. Mapy skarbów, no ale opcji tam, ale to nie będę już zanudzał przeglądaniem. Ciemno się robi, tu jeszcze mam jakiegoś do zebrania. No jak tu jesteśmy, to chyba powinniśmy spróbować przynajmniej, nie? Zebrać. On jest na wysokości tu? Tak po prostu? Nie, nie będzie tak po prostu. Muszę wejść bliżej. Bliżej. Ale niby jak? Niby jak? Nie to drzewo. Aha, widzę. Widzę podpowiedź. Patrzcie, tu jest pochylone. Sama natura mówi mi, jak mam iść. Dobra, stąd podejrzewam, że tak. I tak. O. No dobra, i co dalej? Na górę. Och, je ty. No i cyk. Psie. Dobra, Edward. O, ciemno się zrobi. Mapa jest jakaś skarbów. Co tu jest? Oż ty. Jakiś skarb jest. Wow. Jakiś... Odkryliśmy skarb.
siedemset czterdzieści dziewięć, sześćset dwadzieścia pięć, patrzcie. siedemset czterdzieści dziewięć, a my jesteśmy sześćset dwadzieścia. Mamy tylko kawałek mapki odkryty. Trochę sobie skarbów poszukamy, ale, ale kiedy indziej. Co ten nie pierwszy chce ode mnie? Chłopakom przydałoby się zabawa pewnie w jakimś miłym, przytulnym porcie dla piratów. A my kasy nie mamy.
Ahoy, Captain. Find what you need.
My needs and wants are oceans apart, mate. But I did fashion myself a new holster. All I need now is a pistol to lie in it.
Yeah. Taken from the holds, just as you said.
A little more than a blowpipe. But it'll do.
No nie gadaj, mam już dwa.
So, have we rested? Or should we idle a while longer?
Best way anchor. I think the crew is itching to reach civilization.
No tak jak myślałem.
You'll find no civilization in Nassau. But it's a fine place to be merry all the same.
Z powietrza. No nie wpadłem na to, żeby ocelota zabijać z powietrza.
Get the mainsails into the wind!
Skakać na kota, co?
Ground on every inch of sail!
Loose topsails, gallants and royals!
A co tu jest? Coś tu pływa. Widzicie? Coś tu pływa. O, coś zebrałem. No nie no, co z tym odchodzeniem, no muszę to zmienić. To jakieś okręty są niebezpieczne. Kurde, to jakiś fort, lepiej nie. O, coś tu jest jeszcze? Cypiek. Dobra.
Może czymś pohandlujemy. Widzicie tą czerwoną strefę? Ja tu widzę fort. Dziękuję pięknie. Postoję. Piękna pogoda. O! Ktoś... U, u, u.
All down and crew up!
To ciekawe, jak jeszcze fort. Tu są jacyś ludzie.
Douse those gallants!
Załoga mam dodatkowo. Pizza. Nie wiem, czy koło tego fortu mogę bezpiecznie przepłynąć. No ja widzę jakąś fortecę. Nassau. No tak. Nassau. Płyniemy do Nassau. Wyspy Bahama.
Go on, Captain Queernaps. Tell me I'm under arrest.
Them your breads.
Fly away, boyo, back to your master!
<laughs>
Aye. We was privateers together before the wars ended. I'll see you ashore.
Na brzeg. No i znowu jesteśmy w jakiejś lokacji. Ale wisi tu wreszcie brytyjska flaga. Czyli to tak jakby korsarze. No to jesteśmy w azylu pilatu, piratów. W miejscu teoretycznie bezpiecznym dla wszystkich rzezimieszków. No gdzie powinniśmy czuć się jak w domu, tak? Może byśmy najpierw... No kasę mamy cztery tysiące, nie będę chyba teraz okrętów dozbrajał. Czy ulepszał. Tak naprawdę potrzebuję... Chociaż w sumie... Wiecie, no teraz będzie przygoda chyba na morzu. No, może zobaczymy, co, co możemy naszemu okrętowi dać, co? Mamy prawie pięć tysięcy.
I only trade with ship captains.
Zobaczmy.
I only trade with ship captains.
Jak to tylko gadasz z kapitanem? Ja to kto? Uuu. Ktoś tu nie uznaje mojej władzy. No dobra, to
All men of learned disposition dispense the proper course of treatment, by which of course I mean
w takim razie może się dozbroję.
Ahoy! There be none more welcome here.
Sam fakt zakupów miałem pomijać, ale po prostu to nie mam zamiaru jakby długo się z tym bawić. Sprawdzę tylko broń, na którą mnie stać. I, i fajnie, można by coś sprzedać, ładunek, o, bo potrzebuję kasy. Yy, sprzedaj ładunek, no, to sprzedajemy. Cukier opyliliśmy. I rum. Co nam powinno dać osiągnąć, pozwolić osiągnąć miecze te za pięć tysięcy. O te. O. Myślę, że zyskamy fajną skuteczność. Potem kupimy sobie takie. Nie. Jak to, że ja mam te miecze nagle tutaj, jak się znalazłem, jak wykupiłem tamte. Zobaczcie, to tej samej mocy, znaczy z takimi mniej więcej mogę po prostu użyć. Dobra, na odzienia mnie chyba nie stać. Jakieś towary łowieckie nie będziemy sprzedawać. Kupić można. Skórka królika, no nie stać nas. No więc darujemy sobie. Postać wyraźnie zmieniła się, upiększyła o piękne miecze. Nie dość, że piękne, to mają jakieś tam parametry umożliwiające mi lepszą walkę. No, co nie jest bez znaczenia. Widzieliście, ile razy otoczony przez przeważające siły przeciwnika. No chyba powinienem zacząć od odkrywania mapy, bo jest zupełnie dla mnie nowa, więc yy, od, od, od tej wieży zaczniemy. Postaram się tą wyspę, no co nie zaznaczyło? No, postaram się tą wyspę jakby, yy, no nie na raz odkrywać tą wieżę, bo pewnie to byłoby nudne dla mnie samego. Ale o, to nie będzie też takie proste. <laughs> Dostęp do tej fajnej wieżyczki jest gdzieś z, ze wzgórza. No klimacik fajny, nie? Nie bardzo rozumiem tą flagę brytyjską, bo z opowieści, które w wielu powieściach czytałem o Nassau, to była w ogóle wolna kompania ludzi. Z taką radą jakby piratów, która z czasem okazała się mrzonką. No ale nic, nie uprzedzajmy faktów, zobaczmy, co tu jest. To tu Wiecie co, ja przypuszczam, że to Nassau jest nadal jeszcze pod władzą Anglików. Że to są te czasy, kiedy jeszcze mm, piraci dopiero mają przejąć ten, to terytorium. To, nie wiem, to wyspa chyba jest. Z mapy tego chyba nie wynika. Nie, no wynika. Wygląda, że to jest wyspa. Tak, to jest wyspa. Tylko nadal rządzą tutaj Anglicy. Więc czeka nas prawdopodobnie jakiś bunt. Może, może bitwa. Zobaczcie, szubienice, kurde, makabra, nie? No i ta wieża, do której dostęp jest raczej trudny. Tu jest jakieś drzewko. Deszcz zaczął padać, no nie jest przyjemny. Tu jest jakieś wejście. Nie no, ja tutaj się nie dostanę. Więc ta wieża silnie strzeżona, więc zajmiemy się inną wieżą. Bliżej centrum, może tą wyspy. Więc czasy, o których ja opowiadam, czyli kopanie wolnych piratów, jeszcze nie nadeszły. Są fajne, fajne marzenia mieli, nie? Zawsze się znajdzie grupka ludzi, która ma marzenia, wydaje mi się, że je realizują, a potem zostają oszukani przez swych towarzyszy. Tak było właśnie z piratami. No tędy nie, to może tędy. Oblizimy. Drzewa, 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 drzewa i znowu drzewa. O, parę domów. No i ta twierdza brytyjska, jak domyślamy się. Tu jakaś skrzynia, ale ona jest wyszarzona, tak jakby była niżej, to bliżej gdzie? W jakichś podziemiach? Może jakieś przejście w kościele? Ale punkt szybkiego powrotu mamy już. Tu nie ma wejścia. To ciekawe, że jest wyszarzona. Albo jest wyżej. Dobra, zobaczmy, co się będzie działo w tej skrzyni, jak wejdziemy wyżej.
Nie. Nie, ona jest zdecydowanie gdzieś niżej. No dobra. Hop. Jak tam słoneczko, stary? No nieźle sobie odpoczywacie, kurde. Ale widzę, że tu taka ławeczka przyjaźni jest, tak? Parę tutaj już gąsiorków opróżnionych i siedzą, czekają, aż ktoś się dosiądzie, nie? Jest kurier jakiś, może, może jakiś gotówka, bo jestem znów golas. Ups. Gdzie mi tu? Patrzcie, to skubany, co? O. Dlaczego ty tam stoisz? Co ty kombinujesz? Dawaj kasę. Nie no, już teraz wiem, że tacy nie są groźni. No. Poleż sobie tu się poopala. Nie są groźni. Poprzedniego kuriera bodajże zabiłem niepotrzebnie. W zasadzie nie wiedziałem, co on może. Wezwać jakąś pomoc. Czy coś, nie? Ten tu jakąś panienkę bajeruje.
I'm terribly well informed of all country matters, I assure you.
No nic, zmierzamy do punktu oznaczonego jako misja. Myślę, że jeszcze się zdążymy nacieszyć tą okolicą. Jakaś karczma, dzwon. Tu rozpoznaję tego. To są chyba moi przyjaciele. No dobra. Idźmy tutaj.
Co tutaj nam ma do powiedzenia?
By God, you're a sight for salty eyes.
Nasz pierwszy.
Come you in and have a drink.
Morning, all.
I can wait. Who's this?
Adewale, the Jackdaw's quartermaster.
Jackdaw. You named your brig after a poxy bird.
No co chcesz? Nazwa jak nazwa, tak?
Ade, these lads are the better part of our growing confederacy here. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd.
James Kidd. Coś tu mówi ten Kidd, nie?
You let him carry a pistol, do you?
Peace, Ben. Ade saved my life. And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship.
Well, there's scores of capable men about. But use caution. A shipload of the king's sailors showed up a fortnight back, causing trouble and knocking about like they own the place.
Right. I'll see who I can muster.
To co? Rozumiem, że załoga, którą uwolniłem z tamtych galeonów, po prostu podziękowała za służbę? No dobra, no. Potrzebuję piętnastu aż ludzi.
Send any men you find to the Jackdaw. I'll put them to work.
Cheers, Ade.
No tak. To nie działka pierwszego, nie? Pierwszy na okręcie jest pierwszym po Bogu, czyli po kapitanie. Co tu jest, że to na czerwono? Snajperzy na... Dlaczego on tak zareagował? Co oni robią? Pilnują kogoś, chcą rozstrzelać? Moich ludzi? Czeka mnie chyba nie z domu, ale tam jest trzech strażników i z tyłu trzech. Może spróbuję się zmniejszyć proporcje, co? No tak. Czterech, czterech, ośmiu, dwunastu ludzi. Nie mam szans w otwartym starciu. Co jest? Jednego poproszę. No nie dwóch, trzech, czterech.
Nie, nie. Nie, nie, to nie tak miało być.